Cześć, hej! Przyszłam, by umilić Wam dzień. Ja jestem Atena S S O i witam Was w kolejnym odcinku. I w tym filmiku jest to szósta część przebierania się za postacie ze Star Stable i w tym odcinku zajmujemy się Mają. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym Wam przypomnieć, że na karcie społeczności pod ankietą możecie pisać wyzwania do filmiku z okazji dwustu subskrypcji na tym kanale, a sam film pojawi się siedemnastego grudnia. Także zapraszam do oglądania.
I've been asking the treetops what makes me wanna call out your name. Now I know where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, now I know.
Oczywiście jak zwykle zrobimy starą, jak i nową wersję Mai, bo ona w ogóle już była odnawiana dwa razy. I ten jej pierwszy wygląd faktycznie różni się od tego, co jest teraz. Natomiast ta jej druga generacja, że tak to nazwę, była bardzo podobna i jej nie zrobimy. Dzisiaj starałabym się za dużo nie wydać Starcoinsów, ponieważ w święta chcę zrobić takie większe zakupy, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. I pierwszy raz tutaj użyję tego kuponu na zmianę wyglądu, bo miałam go długo w szafie i ja już zabieram się naprawdę za tworzenie tej starej wersji, także widzimy się po jakichś większych zmianach.
W sumie jakby mi zabrało za to Starcoinsy, to byłoby śmiesznie. Zabrali mi Starcoinsy! Okej. Ja tego kuponu w ogóle nie użyłam. On mi się nie zużył.
Living longer will take you time, so don't lose my minutes, they're only mine. I got no moments to waste. Blue elephants, vanilla peach. Your life is based on, on make-believes. A glimpse of truth I do crave.
I strój właściwie powiedziałabym, że jest już gotowy. Jedynie zmienię kolor włosów, bo to są właśnie takie kiteczki, ale rude. No i konia ta postać nie posiada, także zaraz się widzimy w efekcie końcowym. Tak się prezentuje gotowa wersja starej Mai Dew bądź Dew, a ja już zabieram się za jej nową wersję.
Feels like I've been waiting my whole life. Feels like I've been waiting my whole life for a bit of realness in between lines. Took some time to realize I hate plastic. I hate plastic. Took some time to realize I hate plastic.
Powiem Wam, że ubieranie w postaci w tej nowej szafie jest na pewno ciekawym doświadczeniem. Czy mi jest lepiej jako osobie, która dużo właśnie dobiera jakichś kompletów i tak dalej? Nie wiem, trochę tęsknię za tym starym systemem, jednak nie mogę powiedzieć, że teraz jest jakoś bardzo źle. Zaczynam się przyzwyczajać i no zobaczę, jak to będzie jeszcze w przyszłości. Tak tylko chciałam Wam rzucić moją opinię, jak na razie się z tym czuję.
Inside.
And if you're misunderstood, then pardon me. We're all good. We're all good. Maybe we've been waiting our whole life. Feels like I've been waiting my whole life. Feels like I've been waiting my whole life for a bit of realness in between lines. Took some time to realize I hate plastic. I hate plastic. Took some time to realize. Bittersweet catastrophe. I leave it all behind me. If you didn't get it, it's a reprice. I don't want more plastic. Feels like I've been waiting my whole life. Feels like I've been waiting my whole life for a bit of realness in between lines. Took some time to realize I hate plastic. I hate plastic. Took some time to realize I hate plastic.
Tak się prezentuje gotowa wersja nowej Mai i powiem Wam, że dosyć mi się podoba. Mimo że nie jest to takie stuprocentowe odwzorowanie, bo strasznie nie mogę przeboleć tego, że te włosy żadne mi nie pasują i też, że no nie ma w Star Stable na przykład ogrodniczek, um, ale to tylko takie moje czepianie się, bo ogólnie bardzo mi się podoba. Też dosyć łatwo dzisiaj było, bo w jednej wersji nie ma konia, a tutaj już jest, ale nie ma sprzętu. Ale i tak bardzo mi się podoba, jak to wyszło i widzimy się w następnym, więc adios, do widzenia. Mam nadzieję, że umiliłam Wam dzień i do zobaczenia.
'Cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.